Tylko ekstraklasa? No tak, no.
Hola, no, no soy una persona, pero es...
Mów po polsku! To, że gadaliśmy w języku hiszpańskim w tygodniu, uczyliśmy się, to nieważne, mów po polsku.
Oczywiście, mogę mówić po polsku.
Normalnie.
Jak mogę ci pomóc dzisiaj?
Normalnie siedzimy.
Cześć, jak się masz?
Zobacz, jest kulturalna atmosfera, 2,5 tysiąca osób, okres przedświąteczny. Robimy znowu śmieszne telefony, jestem streamerem, ogląda nas bardzo dużo ludzi. Wymyśl jakiś fajny, śmieszny telefon, no zobaczymy, co powiesz.
A co powiesz na coś takiego?
No.
Dzwoń.
No mów, kontynuuj.
Świetnie. Na przykład powiedz, że chcesz zarezerwować stolik dla dwóch osób i psa, który nie może jeść niczego zielonego.
Mat Chori. 10 złotych. To chyba choroba poplemienna Garbacza.
Ciekaw jestem, jak zareagują.
Ale skąd ty bierzesz takie pomysły, że dzwoń do restauracji, a to akurat było dobre. Masz plusa ode mnie, szmato. O, Malinka, dzięki za donate. <laughs>
Cieszę się, że taki pomysł ci się podoba. Masz jakieś inne pomysły na zabawne telefony, które chcesz wypróbować?
A po co ty się mnie pytasz, jak to ty masz mi podać śmieszny pomysł jeszcze?
A co powiesz na to, zadzwoń do księgarni i poproś o książkę Jak przestać kupować książki. Zobaczymy, co powiedzą.
Zamknij mordę! Po pierwsze jest piątek, po 22. Księgarnie są zamknięte. Bądź bardziej realistyczny, myśl jak humanoid, a nie jak idiota robot.
Masz rację. Możesz zadzwonić do hotelu i zapytać, czy mają pokój z widokiem na morze w środku miasta. Jak ci się podoba taki pomysł?
<laughs> Niech cię kule biją! To jest dobry pomysł. Dzwonię do Koszalina. Bo słuchaj mnie, bo Koszalin jest blisko morza, jakieś 10 kilometrów. Wiesz, o co chodzi, to będzie śmieszne.
Świetny wybór. Koszalin to doskonałe miejsce na taki żart. Powodzenia i dobrej zabawy.
No, dzięki za te słowa, co powiedziałeś.
Nie ma Jak mogę jeszcze pomóc?
No mów. Kontynuuj.
Jasne. Czy jest coś jeszcze, o czym chciałbyś pogadać, albo co mogę dla ciebie zrobić?
Na przykład powiedz tak o, jakbyś nazwał osobę, która se pije piwo regularnie co weekend,
Można by powiedzieć, że to weekendowy piwosz. Brzmi całkiem trafnie, prawda?
a nie Sigma?
Może to być też Sigma weekendu. Coś jeszcze cię interesuje?
Na razie nie, nara.
Na razie, trzymaj się.
<laughs> Ja pienię, widzowie zazdrośni są widzowie.
Każdy czasem zazdrości, to normalne. Jak będziesz...
Zamknij mordę! Kurwo! Nie będzie podsłuchiwał widzowie. Ja pienię. O, tu zadzwonimy, dobra.
Dobry wieczór, hotel. Czy mogę pomóc?
Dobry wieczór. Chciałbym się dowiedzieć, czy jest jeszcze jakiś pokój na dzisiaj wolny.
Tak, oczywiście.
Chcemy tak jakby dla dwóch osób i
Dwa łóżka pojedyncze czy jedno duże?
jedno całościowe.
Tak, dobrze.
I jak można z pokojem na morze.
I na górę.
Co? Nie rozumiem.
Pokojem na dworze?
Żeby widok był jak... Nie, bo tam nie wiem, czy macie balkony, żeby był widok na morze. Żeby...
Ale my jesteśmy 6 kilometrów od morza.
No właśnie dlatego chcę, żeby było na morze widok, nie?
A, no dobrze, to od razu nad morze i na góry.
Nie rozumiem. No nie rozumiem, przepraszam.
Jednocześnie. Proszę pana, we Mścicach morza nie ma.
A wy jesteście właśnie w Mścicach czy w Koszalinie?
W Koszalinie też morza nie ma.
Przepraszam, bo to właśnie wyszukiwałem odległo...
Niech pan dzwoni. Jeśli chce pan z widokiem na morze, to musi pan dzwonić do hotelu w Mielnie.
Przepraszam, pani imię?
Maryna.
Już chwilkę. Zapiszę, dobrze? Maryna, jaki to jest hotel?
Hotel Verde.
Verde. Maryna hotel. Pani narodowość?
O co chodzi?
Nie, no nic, pani narodowość poproszę.
W jakim celu?
Notuję w zeszycie w tym momencie, tak? No. O, ratujemy się czatem GPT. Widzowie, a to jest w ogóle dobre patent, zobaczcie. Nie masz pomysłu na telefon? No to zobacz, no to już. Zobacz, dzwonisz do kumpla i on ci wszystko wytłumaczy. Siema frajerze, słyszysz mnie? Halo, słyszysz?
Słucham.
Słuchaj mnie.
Ja.
Robimy śmieszne telefony, jest 3000 osób. Fajnie jest, wszystko fajnie, sezon świąteczny, ale trzeba podostrzyć. Wymyśl jakiś podostrzony, śmieszny telefon. No.
Może zadzwonić do pizzerii i zapytaj, czy mogą dostarczyć pizzę na łódkę gdzieś na środku jeziora.
No.
To powinno być ciekawe.
No dobrze kombinujesz, skurwysynie.
Cieszę się, że to doceniasz. Jeśli będziesz potrzebował więcej pomysłów, daj znać.
Ale jakie na przykład jezioro mam wymyśleć? Że tak blisko miasta, żeby było.
Może być to na przykład jezioro Jamno, blisko Koszalina.
A co ty z tym Koszalinem się uparłeś?
To mógłby być
Jest.
niezły żart.
Nie no.
Masz rację.
No. Co ty z tym Koszalinem tak się uparłeś?
Rozumiem.
Przepraszam, po prostu pasowało do wcześniejszego pomysłu.
No.
Jakie inne miasto masz na myśli?
No to... O, Przemysław, dzięki za wspierającego. Dzięki bardzo. Zamknij mordę. Inne miasto. O, na przykład inne miasto, nie Koszalin, ale też takie, żeby było blisko jeziora i tak dalej. Powiem, że na łódce pływam i tak dalej. Powiedz mi takie miasto.
Może Elbląg. A co powiesz na przykład na Ełk i jezioro Ełckie?
Ełk?
Też jest blisko miasta i świetnie nadaje się do takiego żartu.
Ełk? Już wpisuję. Ełk Pizzeria. Dzięki za te słowa, frajerze.
Cieszę się, że cię bawi. Udanej zabawy z telefonami.
Zanim zadzwoni, powiedz jeszcze jakiś kawa, kurwa. To musi być dynamika na live'ie.
Pewnie. Co mówi ściana do drugiej ściany? Spotkamy się na rogu.
Koń się zaśmiał.
Cieszę się, że cię bawi. Masz ochotę na inny dowcip?
<laughs> Dobra. Na razie nie, na razie spierdalaj.
Okej, na razie. Jak coś, to tu jestem.
Dobra. Na boki zrywać. Dzwonimy do Ełku. Znalazłem po chomika, co pytał o wzrost, o imię i nazwisko, sprzedaje z kawalerką, klatką. <laughs> Dagon to te... O, Agata, nowy wspierający! Zobaczcie, ile nowych wspierających dochodzi. Musiałem namawiać tych ludzi. Dzięki, Agatka. Zobaczcie, widzowie. Dzięki, Agata. Zobaczcie, wspierający dochodzą. Fajnie. Ale Ełk nie odbiera.
Użytkownik, do którego
Kurde, to musi być inne miasto niż Ełk. Sorry, że ja gadam z tym komputerem jebanym, ale <laughs> muszę do niego dzwonić. Bo mi się nie chce szukać w goglach. Ej, słyszysz mnie, frajerze?
Jestem tu, także w razie czego daj znać.
Słuchaj mnie, Ełk nie odbiera, daj inne miasto.
To może Giżycko i jezioro Niegocin. Też jest blisko i może się udać.
To czekaj, wpisuję. Giżycko, pizzeria, dobre?
Tak, wpisz Giżycko Pizzeria i zobacz, czy ktoś odbierze. Powodzenia!
Ale w Giżycku wszystkie pizzery zamknięte chyba, ty.
To może Olsztynek, większe miasto.
Zamknij mordę! Dzwonię jednak do Giżycka. Dzwonię do Giżycka, jakie to było jezioro w Giżycku?
W Giżycku masz jezioro Niegocin.
Nie Gocin.
Powodzenia z telefonem.
Dzięki.
Nie masz.
<laughs> To jednak jest, Makuwa pracuje. Nie Gocin, nie Gocin, nie Gocin, nie Gocin, nie Gocin. Czyli nie Gocin. A zobaczcie widzowie, jak ja fajnie myślę. Ja se dzwonię nie Gocin. Czekajcie, nie Gocin, nie Gocin. Nie Gocin, bo zapomnę.
Po co wy piszecie reklama? Betoniarz, garbaty będzie to też stream, nie wiem jeszcze batoniarz. Kupię sobie tu premium, a nie płacz.
Factory, słucham.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Chciałem zamówić pizzę.
Jaką?
Znaczy jaką, to zaraz powiem, tylko powiedzcie mi, do której pracujecie?
Do 24.
O, dobra. My jesteśmy właśnie, nie wiem, czy tam dowozicie, my jesteśmy na jeziorze, na Niegocinie. To nie będzie jakby budynek mieszkalny, tylko to będzie na Niegocin, nie?
To ja poproszę tak, ja poproszę zadzwonić z normalnego numeru, a nie z prywatnego i złożyć zamówienia. Albo złożyć zamówienia internetowo, albo na pyszny.pl.
A wyświetlił się numer...
My nie przyjmujemy zamówienia z prywatnych numerów.
A to wyświetlił się numer prywatny?
Tak.
Kurde, jestem w szoku, bo to dziwne jest, ale okej.
To proszę zadzwonić z normalnego.
Ale dobra, to ja zaraz odzwonię z normalnego numeru, tylko proszę mi powiedzieć, czy dowozicie na Niegocin, na jezioro?
Mhm. Na jezioro Niegocin dowozimy? Tak.
Na jezioro, tak. Proszę dać tego mężczyznę do telefonu, o. Łatwiej się dogadam, bo widzę,
No, porozmawiaj, ja nie mam pojęcia.
Halo?
słyszę, że pani, no bo tu pani po ukraińsku nie umie mówić chyba, nie?
Nieważne, a gdzie na jezioro Niegocin?
Właśnie na jezioro, nie?
Ale gdzie na jezioro?
Na Niegocin.
No ale tam dużo jest tak jakby miejsc, żeby być, nie? To jakiś adres, coś obok czego?
No tak. No tak w zaokrągleniu trzymamy się gdzieś tak, no tak środka, nie? Gdzieś tak mniej więcej, no nie wiem jak to wytłumaczyć. No pływamy tak sobie, pływamy, ale tak w zaokrągleniu na środku jesteśmy.
Kurczę, no tak ciężko powiedzieć, no bo nie wiadomo, gdzie kierowca ma podjechać, nie?
No właśnie chodzi o to, żeby podpłynął kawałek, bo my na środku jeziora jesteśmy.
Mhm. Kurczę, kurczę. No dobra, to pan zadzwoni z normalnego numeru, to tutaj jakoś się dogadamy na pewno, nie?
No.
Jakoś tutaj ja zobaczę mapę, gdzie tutaj najbliżej jakiś jest ten, że tak powiem, miejsce, no i pan niech zadzwoni.
No. No. A on nie może na przykład, właśnie nie macie jakiegoś, nie wiem, nawet rowerek głupi wodny, żeby on tam podpłynął czy coś?
No nie, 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 nie.
No.
Nie, nie mamy.
Ja pienię. No to w razie co my tam będziemy dawali, bo wiem, już jest ciemno, będziemy dawali znaki takie z latarki czy coś, żeby on tam nas widział, nie?
No, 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 ale i tak byście musieli podpłynąć, nie? Wtedy.
A on nie da rady właśnie podpłynąć do nas kawałek?
No, ale nie ma jak.
<laughs> A, bo to on nie ma, on przyjedzie skuterem albo samochodem, jo?
No, samochodem, samochodem.
A na przykład jakby byśmy nawet, nie wiem, bo my zarzuciliśmy tak jakby kotwicę i my tam sobie siedzimy, jemy, tam wie pan, pijemy sobie piwko i tak dalej, żeby on tu jakoś tam nam z brzegu nam dał znać SOS jakiś, że to jest on.
Aha. Mhm.
To my wtedy byśmy jakoś do brzegu płynęli, nie?
Dobra, przede wszystkim pan niech zadzwoni z normalnego numeru, bo niestety i tak nie możemy przyjąć zamówienia z prywatnego.
Dobrze. To zadzwoń gdzieś za 10 minut. Tylko mam też prośbę, żeby tamta ukraińska osoba nie odebrała, dobrze?
Okej, dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Dzięki.